Witam. Dzisiaj przy pomocy VCDS-a pokażę Państwu, jak w prosty sposób można zakodować test zegarów. Jest to Audi A3, rocznik 2016. Mamy tutaj podstawową wersję, czyli po włączeniu zapłonu zapalają się tylko i wyłącznie kontrolki sygnalizacyjne. A więc włączamy zapłon, uruchamiamy VCDS-a. Wybieramy grupę 17, są to zegary. W tym momencie mamy funkcję kodowania, czyli grupę 07. Otwieramy grupę 07. Pojawia nam się długie kodowanie. Mamy taką funkcję jak asystent kodowania. Otwieramy asystenta kodowania. Wybieramy drugą wartość i w tym momencie w bicie zerowym zaznaczamy parafką. Zamykamy asystenta kodowania i potwierdzamy kodowanie. Kod został zaakceptowany. W tym momencie wciskamy OK. Opuszczamy zegary. W tym momencie po wyłączeniu zapłonu i wyjęciu kluczyka należy odczekać tam 2 sekundy. Ponownie wkładamy kluczyk, włączamy zapłon. Teraz każdorazowo w momencie włączenia zapłonu zegary automatycznie przeprowadzą test, czyli wskazówka obrotomierza i prędkościomierza przejdą od pozycji zerowej do końca i z powrotem. Dziękuję.